Cześć, dzień dobry. Nie patrzcie na mnie, bo jeszcze nawet 7:30 nie ma. Idę na śniadanie, tylko nie do restauracji, tylko Romek z Dorotą dzwonili, że są na rufie i tam jedzą w jednym z takich fajnych miejsc. Czekajcie, zaraz sprawdzę, gdzie muszę iść. Dobra, idę dobrze, tylko muszę wejść na samą górę, czyli na 9 chyba. 9 albo 10 piętro. Szkoda, że wczoraj kamery nie miałam, bo słuchajcie, w kasynie miałam takie szczęście. Wygrałam 150 dolarów. Ale i to nie tak od razu na maszynie, tylko to troszkę trwało, ale już nie będę wam tego opowiadać. A później było tak fajnie, była taka impreza przy jednym z barów, ale już nie chciałam się wracać po kamerę. Może dzisiaj mi się uda to nagrać. <laughs> Dobra, wyglądam strasznie, ale ćwiczę. Idę po schodach. Jestem już na 6. i widzimy się za chwilę.
Jesteśmy już na promie, chociaż ja go będę nazywała tramwajem wodnym. Na pierwszym piętrze w statku otworzyli drzwi, zrobili nam kładkę i mogliśmy się na niego dostać. A to dlatego, że wyspa CocoCay nie ma swojego portu i jest wokół niej za płytko i tylko w ten sposób możemy się na nią dostać.
Dobra, kto jest gotowy na przygodę i zwiedzanie Bahamów?
Ja.
No kto?
Ja.
Ja też. I Romanos? Romek też. Romek jest gotowy, ale nie chce się pokazać. Ale się cieszy. Kochani, jesteśmy już na wyspie. Potoczna nazwa jest CocoCay, można mówić CocoCay. Pytałam się przed chwilą ratownika, jak prawidłowo wymawiać nazwę tego miejsca. Powiedział, że każdy mówi inaczej, więc obie opcje są dopuszczalne. I na tą wyspę, to jest prywatna wyspa Royal Caribbean, więc można się dostać tylko tutaj przez statek, przez wycieczkę właśnie statkiem. Jechał właśnie taki wózek i się pytał, czy chcemy się czegoś napić. To jeszcze nie jest na to pora, ja sobie wzięłam kawkę ze statku, więc jest wcześnie. Dopiero zaczęliśmy nasz dzień dzisiaj i niedługo będę Was oprowadzać po tej całej wyspie. Naprawdę ona jest malutka i widać, że jest przygotowana pod turystów, co tu dużo mówić. Praktycznie nic tutaj nie ma oprócz plaży, jakichś sklepików tam z tyłu, ale to zobaczycie za chwilę.
Ja sobie na razie leżę, podziwiam widoki. Jeszcze jest pusto, niektórzy ludzie nie wstali jeszcze, <laughs> nie obudzili się i są na statku. Więc wydaje się ta wyspa być bardzo pusta póki co. Zobaczymy w miarę upływu minut, co tutaj się będzie działo. Idziemy robić exploring. Tam jest nasza miejscówa i mamy zamiar obejść całą wyspę. <laughs> To co, zwiedzamy, Borys?
Tak.
A powiedz mi, podoba ci się piasek? Milutki, co?
Aha.
Wypożyczalnia jetski. Co jest fajne na tej wyspie, że wszystkie domki są takie kolorowe. Jest jeszcze troszkę za wcześnie, bo nawet 10 nie ma i nie wszystko jest otwarte. Więc zobaczymy później te sklepiki. Były otwarte sklepy, Borys?
Niektóre.
Niektóre, ale jeszcze trzeba chwilę poczekać, co?
No, jedzenie nie były.
No ale na razie chyba nie jesteśmy głodni po śniadaniu. <laughs> Zobaczcie, schemat wyspy. Plaże dookoła, po prostu. Plażowicz. <laughs> My z dziewczynami idziemy dalej. Z dziewczynami i z Borysem oczywiście. Woda świetna. A ciekawe, jakie są zasady tego parku. A tu jest taki widok, jakbyśmy na Malediwach byli. Jesteśmy już w tym
Barze. Fajnie są takie ławeczki. Niestety młody nie może tu wchodzić. Sorry, jesteś za mały. Musisz troszkę podrosnąć. <laughs> Dobra, fotki porobione. Na tym barze idziemy dalej.
Trzeci raz ten poszedł.
O nie. Niestety chodzą tacy panowie tutaj i proponują nam co chwilę zdjęcie.
Trzeci raz ten sam.
Trzeci raz ten sam. Dziękujemy bardzo, ale my sobie radzimy same. South Beach, jak w Miami. Ale nikogo nie ma w barze. Nie, no jest jakaś parka. Tu wycieczka kajakowa. A czytałam o niej i podobno warto się na nią wybrać. Żeby pozwiedzać właśnie i popatrzeć.
Ale podobno.
No podobno, że fajnie widać muszelki, rybki.
A może nieprawda.
Potem, bo ta woda jest strasznie przezroczysta. Jest cudowna. Nie wiem, czy to kamera odda, ale naprawdę jest cudownie. Są różne odcienie niebieskiego. Ta jest przezroczysta, tam jest troszeczkę taka bardziej zielona, potem jest taka ciemna.
Potem
Tam jeszcze dalej jest super turkusowa. Ile tu jest kolorów, Borys?
pięć.
5 kolorów, no.
Ale najlepsza jest tamta przedostatnia, bo tam jest, tu jest woda do kostek i tam daleko, daleko jest też do kostek.
I tam też. Mhm.
Jest trochę cicho. A tu masz, a pomiędzy tym do kostek jest ciemno.
No, tam jest pewnie głęboko.
A tu masz domki z kanapą. Można kanapę sobie.
Tak, to są piękne kabany. Jak komuś się nie chce, jak ktoś nie chce się opalać, to może sobie chillować.
I różowy domek. I turkusowy domek.
Gdzie tu są?
I turkusowy domek.
A tam są łazienki. <laughs> A piasek się zmienia. Raz jest fajny, raz jest może nie ohydny, ale ma dużo, dużo kamyczków i muszelek.
A raz jest ohydne. Tam jest dżungla. A tam jest dżungla.
Tam jest dżungla, jeszcze fragment wyspy niewykorzystany.
Jak?
Oczywiście pięknie, sztucznie te palmy powsadzane, żeby to ładnie wyglądało.
A tu kijak.
No kijek, który sprawdza nam głębokość wody.
Pewnie metr. Prawie metr jest.
Wiecie, co jest fajne na tej wyspie? Że jest tyle leżaków i możliwości, gdzie się rozłożyć, że każdy znajdzie, jeżeli ktoś chce być w spokoju, w ciszy, odpocząć po prostu na tej wyspie, to znajdzie. Zobaczcie za mną, widać puste leżaki. Tutaj jeszcze nikt nie doszedł, ale my tu zaraz wrócimy. Przeniesiemy swoje rzeczy i zostaniemy tutaj, bo jest fajny wiaterek. A tam, gdzie wcześniej leżeliśmy, jesteśmy totalnie zakryci od wiatru, przez co jest tak gorąco, naprawdę. Co znalazłeś?
Borys mi towarzyszy. Widać cię?
Tak.
Gdzie? Czekaj. O tak.
Teraz.
Borys mi dzisiaj towarzyszy, jest moim asystentem. Tak sobie chodzimy i nagrywamy, a reszta robi tylko zdjęcia. Zobaczcie, chcieliśmy przejść przez środek tej wyspy, ale tutaj tak naprawdę nic nie ma.
Tu jest przejście, mama!
Jest tajne przejście, ścieżka, ale tak to nic się tutaj nie dzieje.
Tajne przejście! Idziemy tajnym przejściem Batmana!
O, zobaczcie, co jest na środku wyspy. Boisko do siatkówki plażowej i małe boisko do gry w nogę. Ale pewnie jest tak gorąco, że nikomu się nie chce tego robić, co?
Może.
Tak, koguty są, jak na Key Westie. O, schowały się niestety. Ale podobno jeżeli chodzi o przyrodę, to właśnie są koguty i jest bardzo dużo jaszczurek na tej wyspie.
Kukuryku!
Jest czarny kogut.
Aha, dobra. O, widzę. Druga przyszła.
Wieją!
Piejo kury, piejo i mają koguta.
<laughs> Widać je już. <laughs>
Ciotki przyszły pooglądać, jak Borys zjeżdża na zjeżdżalni.
Dokładnie, uwaga, uwaga, teraz będę wam pokazywać. <laughs> Co tak krótko? Dojedź do nas.
Na szczupaka, Borys.
<laughs> Jeszcze raz. Cena tej zjeżdżalni jest taka, że jeżeli chcemy zjechać tylko raz, to płacimy $5, a jeżeli chcemy zjeżdżać cały dzień, to?
26 dolarów.
Czyli bardziej się opłaca spędzić tutaj cały dzień. Szczególnie dla dzieciaków, bo jeden zjazd jest totalnie nieopłacalny.
I nie ma tłoku.
No. Mało popularna atrakcja na wyspie. A zobaczcie.
Co?
Jednak są chętni na siatkówkę. Idziemy coś zjeść!
Mega głośno!
Jest głośno. Zobaczcie, to tak wygląda, że się podchodzi do takich budek i się je, co się chce. Ja na przykład na dzisiejszy obiad wybrałam gyrosa. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. A tutaj dookoła są jeszcze inne opcje, jakieś owoce oczywiście też, jeżeli ktoś chce zjeść ten lunch zdrowo. Ja już swoje gyroski mam, a teraz wam pokażę, co jeszcze można wybrać. Tu hamburgery i hot dogi. Jakieś mięsko.
Tu owoce. I jeszcze jest wiele, wiele innych opcji. Ale idę jeść. Tak tutaj jest ładnie. To jest taki mostek. Tam się iguany wygrzewają. Całkiem duże, parometrowe. A tu jest cudna. I tam się wygrzewają. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Tu mamy jeszcze jedną. Zapomniałam wam w sumie chyba powiedzieć, że można jeszcze tutaj oczywiście wynająć sobie, znaczy wynająć, skorzystać z atrakcji, jakie mają przygotowane na wyspie, na przykład wycieczka czy tymi kajakami, czy jetski, czy można nurkować. Na przykład za mną jest taka budka, w której właśnie można spróbować swoich sił z rurką. Ale nie skorzystaliśmy z tego, bo chcieliśmy po prostu odpocząć dzisiaj. Tak, moi drodzy? Ze wszystkich atrakcji, czyli te wycieczki, kajak i tak dalej, i tak dalej. Odpoczęliśmy, a jutro będzie zwiedzanie Nassau. Przy samym wejściu do tramwaju, aby wrócić na statek, mamy pełno stoisk, gdzie można kupić pamiątki, koszulki i inne gadżety związane z Bahamami. Tak to wygląda, a my za chwilę wsiadamy do tramwaju i wracamy na statek. I to już wszystko z CocoCay. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba. Staram się Wam pokazać naprawdę bardzo dużo, to co widziałam i opowiedzieć, ale jak to wyjdzie, to okaże się w praniu, jak już ten filmik zmontuję. Wracam na statek. Pozdrawiam gorąco. <laughs> I buźka. Papa, CocoCay. Mówimy papa?
Bye.
Pa!